A ja już nie przedłużając, oddaję głos posłowi z Krakowa. Zapraszam na scenę Konrad Berkowicz.
Szanowni Państwo, ja ze szczerą przyjemnością i wyjątkową przyjemnością zawsze przyjeżdżam do Rzeszowa na Podkarpacie, bo ja się wychowałem na Podkarpaciu. Co prawda nie w Rzeszowie, tylko koło Krosna, ale tutaj się wychowałem i, i chciałbym dzisiaj powiedzieć o czymś, o czym do tej pory nie zostało powiedziane, bo było dużo postulatów bardzo słusznych tutaj, ale jesteśmy nie tylko w wyjątkowym miejscu, ale w wyjątkowym czasie. Wyjątkowy czas polega na tym, że ta kampania toczy się tuż po minionej kampanii parlamentarnej. I można skorzystać z wyjątkowej pamięci o tym, co się działo w minionej kampanii. Co prawda wy, państwo tutaj zgromadzeni na pewno to pamiętacie, ale państwo to pamiętacie, ale będziecie przekonywać wielu ludzi do tego, żeby na was i na nas zagłosowali. I wtedy warto im zwrócić uwagę na ważną rzecz, na wiarygodność, bo będą wam mówić, że macie tutaj słuszne postulaty, ale ich postulaty też wyglądają sensownie. I rzeczywiście, na przykład, nie wiem jak tutaj, ale w Krakowie, PiS, który w ubiegłej kadencji uchwalił ustawę o strefach czystego transportu i własnoręcznie z pierwotnego projektu wykreślił ograniczenie wysokości kar za niestosowanie się do stref czystego transportu, teraz w Krakowie idzie z hasłem stop strefom czystego transportu. Więc szanowni państwo, więc szanowni państwo, takim ludziom trzeba zwrócić uwagę właśnie na wiarygodność i przypomnieć kilka rzeczy z minionej kampanii. I na przykład, no mamy teraz sytuację, kryzys z rolnictwem i tą sytuację najlepiej by było opisać takimi słowami. Ja tu zacytuję, bo to są lepsze słowa niż ja bym to opisał. Najgorszy syf wjeżdża do naszego kraju, a rząd bezradnie przygląda się tej patologii. Zboże płynie od miesięcy z Ukrainy do Polski. Miało pomóc Ukrainie, miało ratować głodujących w Afryce, a tak naprawdę rujnuje polskich rolników i powoduje, że wszyscy zastanawiamy się, z jakiej mąki jest zrobiony polski chleb. Zgadzacie się z tym? Piękne słowa, prawda? Brawo dla autora. Jaki jest problem z tymi słowami? No problem jest taki, że to są słowa obecnego premiera Polski, tylko że z czasów kampanii, prawda? I opisują nadal sytuację w Polsce. Co z nich zostało? No nic nie zostało. Oczywiście teraz Donald Tusk wrócił jak rycerz na białym koniu z Unii Europejskiej i powiedział: załatwiłem wam. W tym roku ugorowanie nie będzie przymusowe, nie będzie obowiązkowe. Ale jaki to ma sens, nawet jak tak będzie, a zaraz po wybor- eurowyborach nie okaże się, że jednak jest obowiązkowy. Jaki to ma sens, skoro dopuszczanie nieuczciwej konkurencji z Ukrainy, nieuczciwej konkurencji z tą niezdrową żywnością i tak zarżnie polskie rolnictwo. Rolnicy nie będą mieli czym i po co uprawiać ziemi, więc nie ma znaczenia, czy będą musieli ją ugorować, czy nie, prawda? To nie ma żadnego znaczenia. Oni są kompletnie niewiarygodni. No kolejna rzecz, kwota wolna od podatku, jeden ze stu konkretów na pierwsze sto dni rządów. Donald Tusk obiecał podniesienie kwoty wolnej od podatku. Wiecie, ile zostało do końca pierwszych stu dni rządów Donalda Tuska? Pięć dni. A kwota wolna od podatku, jak nie była, tak nie jest podniesiona i na najbliższym posiedzeniu podniesiona ma nie być. Nie ma takiego punktu najbliższego posiedzenia. Projekt ustawy czeka, a o tym też zaraz powiemy. Właśnie. Można oczywiście mieć, tutaj pan mówi o łóżkach, można mieć nadzieję, że tam marszałek Hołownia rzeczywiście ten nasz projekt ustawy o kwocie wolnej od podatku położył, na, na tym projekcie położył te łóżka do zamrożenia i na złość Konfederacji odmrozi sobie łóżka, prawda, i przy okazji ten projekt, <laughs> prawda, i zostanie poddany pod głosowanie. Niestety, niestety na najbliższym głosow- na najbliższym Sejmie na pewno nie, a poza tym Szymon Hołownia, jak mu dawałem te łóżka, ja mu wyraźnie powiedziałem, że to są łóżka, na które ma mi przechować, zamrozić w tej zamrażarce sejmowej, prawda? A on pierwsze co powiedział, że, że świetny pomysł na catering i zeżre te łóżka, prawda? Także nie powierzajcie własności politykom, nie powierzajcie swojego mienia politykom. Także widać, że Szymon Hołownia z Donaldem Tuskiem świetnie tutaj współpracują, jeśli chodzi o nierealizowanie obietnic wyborczych. Ale żeby nie było, że ja się tak czepiam tej kwoty wolnej, tylko że znalazłem tutaj słabość, z jakiegoś powodu się nie udało, prawda? Wiecie ile? Przypominam, mamy pięć dni do końca stu pierwszych rząd, dni rządu. Wiecie ile zostało niezrealizowanych obietnic? dziewięćdziesiąt dwa w tym momencie dokładnie. Osiem ze stu zostało zrealizowanych na pięć dni przed końcem stu dni rządu. Więc pytanie, jaki jest sens słuchać wszystkich innych polityków w tych wyborach samorządowych, którzy różne rzeczy obiecują, jeżeli wiemy już, że to, co obiecują, to są rzeczy, których raczej nie zrobią, niż rzeczy, których, które zrobią, prawda? Jeszcze najgorsze jest to, że nie wiadomo, które zrobią, a które nie zrobią. Co do niektórych można się domyślać, ale generalnie nie wiadomo. Nie ma najmniejszego sensu ich słuchać. Zresztą, kto ma dobrą pamięć, to wiedział to oczywiście w poprzednich wyborach już, bo Donald Tusk przecież rządził już siedem lat i wtedy dochodził do władzy, obiecując przede wszystkim radykalną obniżkę podatków znowu.
Obiecywał radykalną obniżkę podatków i nawet obejmując rządy mówił takie słowa, ja to już znam na pamięć, cytuję, przysięgam Polakom z mównicy sejmowej, przysięgam Polakom, że ktokolwiek w moim rządzie podniesie rękę za y, podwyżką podatków, zostanie osobiście przeze mnie wyrzucony. I podwyższył V A T, podwyższył akcyzę, podwyższył składkę rentową, zlikwidował szereg ulg podatkowych i znowu rządzi, bo znowu obiecał obniżkę podatków. To są ludzie kompletnie niewiarygodni, podobnie jak właśnie Szymon Hołownia, który nie tylko, który nie tylko obiecał tą, zlikwidować tą zamrażarkę sejmową, w której leży nasz projekt już czwarty miesiąc, ale Szymon Hołownia mówił głośno o tym, że trzeba odpolitycznić spółki Skarbu Państwa, trzeba zlikwidować te wszystkie tłuste koty, prawda? No i mamy przykład, jeden z wielu. Minister od Szymona Hołowni, pani minister, rozpisała konkurs na wicedyrektorów Narodowego Funduszu Zdrowia. I tak się akurat stało, że dwóch wicedyrektorów z trzech, którzy wygrali ten konkurs, to są ludzie, którzy startowali z trzeciej drogi z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Ale znowu, tak jak Donald Tusk z tym ugorowaniem, no to marszałek Hołownia tutaj na białym koniu przychodzi i mówi, nie, miało być odpolitycznienie, więc ja tu zarządzam, że ci wicedyrektorowie złożą swoje legitymacje partyjne i już spółki Skarbu Państwa polityczne nie będą. Oni z was po prostu kpią. Oni z was po prostu kpią. No ale jest jeszcze Kosiniak-Kamysz, który, bardzo się z nim zgadzam, bo wiemy, jak jest z rolnictwem i mówi takie słowa: domagamy się rozszerzenia embarga na inne produkty rolno-spożywcze z Ukrainy. Dlaczego inne? Dlatego, że w tamtej kadencji Sejmu Prawo i Sprawiedliwość bardzo długo udawało, że nie ma problemu z importem produktów rolno-spożywczych. Długo o tym krzyczeliśmy, jak narastał problem, no to przed wyborami PiS wprowadził embargo na cztery produkty rolne, udając, że zboże to tylko pszenica, prawda, żeby tak na chwilę załagodzić. No i wtedy Kosiniak-Kamysz, właśnie niestety wtedy domagał się rozszerzenia embarga na inne produkty rolne, co oczywiście rozwiązałoby ten problem. No ale teraz tego nie robi. A wiecie, kto mógłby zrobić to w jeden dzień, jednym rozporządzeniem? Minister rozwoju. A skąd jest minister rozwoju? Z Polskiego Stronnictwa Ludowego. I teraz tego nie robią. To są ludzie kompletnie niewiarygodni. O lewicy to już nawet nie mówię. Po pierwsze dlatego, że ja się cieszę, że <laughs> postulaty lewicy nie są realizowane. A po drugie chyba nikt nie traktował poważnie, że tam, nie wiem, biologiczni mężczyźni będą rodzić dzieci, prawda, i takie rzeczy. Więc o tym nie ma, nie ma nawet co mówić. Ale jedno jest jasne. W tych wyborach nie ma najmniejszego sensu słuchać postulatów naszych konkurentów. Więc każdy, kto uważa, że nasze postulaty są słuszne, po prostu powinien na nas zagłosować. Ja tutaj, I ja tutaj o, ja tutaj o sprawach podkarpackich, sprawach rzeszowskich nie będę mówił, od tego są kandydaci. Zresztą mówiłem, że co prawda wychowałem się w Podkarpaciu, na Podkarpaciu, w Rzeszowie nieraz byłem, pamiętam wiele imprez rzeszowskich, są też takie, których nie pamiętam nawet. <laughs> Ale także mam dużą sympatię do Rzeszowa, ale o tym nie będę mówił. Będę mówił o generalnym, prostym wniosku. Chcecie realnych zmian w swoich małych ojczyznach, ale bez ideologicznych szaleństw i eksperymentów. Chcecie gospodarnego zarządzania swoimi pieniędzmi, które tutaj lokalnie ciężko wypracowujecie. Chcecie obrony waszych podstawowych praw i obowiązków, praw i, praw i interesów. Jeżeli tego chcecie, głosujcie na Konfederację i bezpartyjnych samorządowców. Oczywiście w Rzeszowie Karolina Pika, Karolina Pikuła. Natomiast okręg Krosno-Jasło, tak powiem, głosujcie na, no nie będę fałszywie skromny, głosujcie na Berkowicza. Dziękuję bardzo.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.